No, a teraz jakaś, jakby to wam powiedzieć, żenada była troszeczkę. Po prostu żenada. No. Ile tortów było? 5 czy 4?
5.
O, to nice. Wieża węglowa.
O, totem. Wezmę.
Ten, na 9-9 go zostaw, dobra?
Dobra.
Ja będę starał się denerwować go, niszcząc haki. Jak będzie kogoś nosił.
Tylko weź inną stronę niż my.
U mnie jest film.
O, teraz możemy kończyć.
Widmo?
Widmo.
O, super, to będzie zajebiste zadanie, żeby zrobić tego gena.
W zasięgu terroru, pozdrawiam.
No, pozdrawiam.
Takie questy to się szanuje. Dobra, ja robię gena w budynku.
No, powodzenia. Dobra, zostaw i tak na 9-9 i tak spróbuję to zrobić. Dobra, nie ma tego.
Tylko musisz go przekampić, żeby go nie skopał. Zobaczymy, czy ma barbę. Ewentualnie przeskoczysz na szybko przez okno.
No, ewentualnie.
Ale podejdzie na niewidzialności.
Nie.
Ach, myślałem, że tego.
O, biegnij, dobrze, biegnij w tą stronę, bardzo dobrze.
Chyba nie ma barwy.
Powiedz, kiedy będzie zasięg terroru.
Niewidzialny killer.
Musisz być tak bardziej w
No już nie ma.
I
zasięgu terroru, a nie, że tylko będzie go słychać.
poszedł.
Jeszcze raz?
Musisz być bliżej zasięgu terroru, bo jak słyszysz
Nie, kampi koło mnie.
Nie.
tylko terror, to nie starcza.
Właśnie chyba nie.
Nie, ja to robiłem, to mi psycha siadła, bo musisz być blisko killera. Ja mam quest.
Zdejmie ktoś tego? Wolfa?
Ja jestem w pobliżu, tylko się wyleczę.
To ja pójdę, bo mam zadanie.
Ale on kampi koło mnie.
Jak to kampi?
Naprawdę?
No kurde, chodzi cały czas za mną. Za hakiem.
Jak coś to dawaj do Bladiego to. Może terror zadanie tam zrobisz tam. O Jezu, to jest killer.
Jak bardzo musi być w zasięgu terroru, żeby zaliczyło?
Nie wiem, biegnę z nim do ciebie.
Jak bardzo musi być w zasięgu terroru?
Nie wiem, tak żeby było go porządnie słychać.
No, teraz chyba git.
Starczy chyba.
No, chyba starczy.
Znaczy starczy.
Dobra, mamy to.
Jeden gen, jeszcze jeden taki.
Mam tu na połowę przy górce zrobiony, ale killer mnie walnie.
Dobra, uciekaj.
Zasięg terroru to nie jest czasami jak tego? Już słychać serce?
Jakby cię w drugą stronę pod...
Nie, jak słychać, to nie starcza. Tu gdzie wiszę jest gen zrobiony na połowę, ale raczej go skopię. O, cześć. Pętliczek? Nie, nie bez pętliczka, dobra.
Poczekaj, bo poszedł do szaka, bardzo blisko. On w szaku się do ciebie patrzy?
Nie, nie widzę go, bynajmniej w drzwiach. Dotknij gena, żeby się nie regresował. O,
Dobra, zdejmuję, jolo. Ale wydaje mi się, że kampi w szaku.
Dobra, biegniemy.
Mogę cię wyleczyć od razu, mam szybkie leczenie.
A nie, on jest tu. Przy nas. Ale jednak pobiegł prosto do was.
Dobra, jest tu.
oj, Manrus Calling.
Nie wyszło.
Uleczysz mnie?
Tak, tak, tak.
Dobra, mnie goni.
Tutaj zostawmy silnik na 9-9 dla Bladiego.
Dobra.
Stuknął w gena.
Znowu tego gena skopał. Manrus Calling jakby co.
Ła.
Sprawdził szaka.
Dobra, gen na 9-9 w narożniku.
Gdzie jest ten narożnik?
Przy tej wieży.
Przy dużym? Dobra, widzę tego gena.
Tak, tak, tak.
To przy okazji... O, wyleczmy się tu nawzajemnie.
Manrus Calling. Jeszcze raz mówię.
No trudno. Dobra, szybko, dajcie mi gena zrobić, odciągnijcie go. Nie wiem, czy dam radę. Dobra, zrobiłem, powodzenia. Uff, dobra, zadanie zrobiłem. Może i będę wisiał na haku. Nie w to, nie tak, nie od boku, musisz w twarz świecić.
No, ale...
I to jeszcze w odpowiednim momencie, kiedy on zarzuca na ramię, musisz zacząć świecić.
Właśnie co do tej twarzy nie wiem, bo nieraz widziałem jak jakiś
Nie, nie, nie od, nie aż od nie, ale nie pod takim kątem.
Zależy od perków killera, jak ma przykładowo tego.
No.
To się nazywa.
Podbiegasz szybko naprzód, czekasz moment, jak będzie zarzucał na ramię i dopiero wtedy zaczyna świecić.
bestialska obserwacja.
Jak ma zrobionego...
Mogłeś Dead Harda użyć przecież. No mogłem, ale zapomniałem jak zwykle.
Zostawiać gena na 9-9, tak dla pewności, czy...
Nie, już nie musisz. Już nie musisz, do końca.
Po mnie.
Dobra, to zaraz cię zdejmę, tylko gena skończę.
No, teraz już do końca, bo już zadanie zrobiłem jak nic.
Zdejmę cię...
Bo były dwa razy, byłem bardzo blisko tego mordulca.
Tak, <laughs> raz to w ogóle spotkanie pierwszego stopnia.
Ta. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyś mnie tu leczył.
Dobra, on mnie wiesza po drugiej stronie, gdzie był ten genik. Nie no, leczy się, ja tu wiszę.
Ja mam leczenie szybsze o 24%.
Dobra, dawaj, lecz. Tutaj. Chyba jest daleko.
Nurkolingiem.
Chyba.
Dobra, będę wiedział, jak tu podejdzie.
Dobra. Dobra.
Pójdę zdjąć.
Mogę ja w sumie zdjąć, chyba że bardzo chcesz.
Ja mam zadanie mam.
No dobra.
Jeszcze 3 osoby.
Po prostu ja lubię zdejmować, bo mam te perka na szybsze leczenie, co nie? To jest mega dobre w sumie.
Ja mam perka, że leczę i zdejmuję szybciej z haka.
No.
On koło mnie się kręci.
Widziałem go z tamtej strony, tak?
No gdzieś tu.
Idę w dużym robić gena.
O, mam go.
Oj. Nie lupuj się, tylko uciekaj, to przyjmę hita.
No dobra.
Tak się nie robi. Że się próbujesz lupować, kiedy ktoś chce hita przyjąć.
No ja wiem.
Ja powiem, że ten killer to nieźle kontroluje moją tą drugą pomoc. Cześć.
Wiesz, że się zobaczy, jak zacznę się leczyć.
Ale mnie nie zobaczy, zobaczy ciebie.
A, jaki on jest mądry. Albo ja debil też.
Wyleczyć się, jak bardzo chcesz, czy robimy gena? Dawaj gena zrobię może.
Róbcie, on gdzieś mnie daleko wiesza.
Dobra, przekonałeś mnie. Bo moje aury nie zobaczy, jak mnie będziesz leczyć.
Ale zobaczy moją.
Chyba, że się za genem schowasz, XD.
Za genem?
Ten za zrobionym to już nie zadziała.
Dobra.
Jest tu, słyszę go.
Aha, okej. O chuj, jest przed tobą nawet. Ale się zignorował mnie totalnie, ale nie trafił cię jak coś.
Oj, zablokowałem się.
Ale teraz jednak trafił.
Ja kończę gena.
Kurde, nie wyszło. Sorry, ale to nie było takie oczywiste.
Bo jest też taktyka, że możesz zacząć oślepiać go, kiedy zacznie już kogoś podnosić, ale wtedy musisz doślepić go drugi raz.
Jak coś ja mam adrenalinę.
A ja killera na plecach.
Uważaj, biegnie za tobą!
No jest.
Ojajaj.
Manuela.
Nie, uałaj.
Po co ci da rany? Nie jak kolera się
Dobra, ginę.
Sorry, że nie udało się ciebie zdjąć, tak wyszło.
Umieram.
Nie, spoko, no już to był dosyć mały skillcheck, już spudłowałem.
Szyps trochę.
O, właz jest obok mnie.
Gdzie ty jesteś?
Między hakiem, gdzie zginął Delvex, a mną, gdzie umieram, jest hacz.
Dobra, widzę. Okej. Schowaj się, Wolf, lepiej gdzieś. Bo...
Lepiej uciekajcie po prostu.
Jeszcze raz?
Lepiej po prostu uciekajcie, niż się...
Jak uciekać, jak ma tego?
Nie wiem, bramą.
Ale przecież ma tego, Noeda, nie uda to się.
Niż...
No, no, leżę.
O chuj.
On widział hacza, co nie?
Tak.
Ogólnie ja miałem fioletową tą skrzynkę, więc możecie sobie wziąć, jak macie.
Och, znalazłem Noeda. Dobra.
Szuka cię.
17 ranga, znaczy 11 ranga. 11 ranga, co on ma? 17 godzin w Dead by Daylight.
Wytegowuj się.
Koleś ma 17 godzin w dbd.
Ja jestem na dętkę.
No to akurat gra tylko i wyłącznie tym.
Podniesicie?
Nie, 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 nie.
Nie, ale to może być jakieś takie konto nowe czy coś.
Bo za poprzednie dostał cheaty. Za cheaty
Tak.
Może tak być.
dostał bana.
Za tunneling dostał bana.
Chodź tu koło mnie.
Nie, ale koleś ma 17 godzin w dbd, już zna najlepszą taktykę, tunneling.
Patrz, widział mnie?
I najlepszego heksa.
A cóż, tylko jeden z nas przeżyje.
Albo obaj.
Nie!
Nara. O nie, myślałem, że tu ściana jest.
Co za typ? I zamiast się podnieść, to ten... Dobra, teguj się.
Właśnie. Chodzi koło mnie.
Przedłuża i przedłuża.
No podnieś mnie w końcu. No, podnosi mnie, podnosi mnie.
Kurde, nie w tą stronę, szkoda. Wiem, widzę, ale ustawił się nie tak, że nawet nie mam jak cię uratować, wiesz? Patrz, i kamp jeszcze, co za typ. Widzisz, czy sobie poszedł?
A on przy bramie stoi.
Dobra, jolo.
Idzie.
No musiał w końcu, co nie?
A, już nie ma tego.
Ale uparty jest, strasznie uparty jest, co nie?
Ja idę tam drugą bramę może otworzyć. Może mnie goni.
Och, jak to rzadko wchodzi.
Jest.
Możesz otwierać bramę, Bladii się tym tu bawi wokół z tego.
Ta, rób bramę.
Tą drugą bramę, nie tam, gdzie mnie powiesił wcześniej. Dobra, otwieram opór?
O chuj, ale mnie zrobił!
Otwierać?
No, w końcu mu się udało. Otworzysz tam bramę?
Mogę.
Dobra. Zaschowaj się gdzieś i mnie jeszcze uratujesz. Ale jakbyś się wyleczył w sumie.
A, nie mam jak.
Albo idź do drugiej bramy, ją otwórz. Idź do drugiej bramy, ja się tutaj doczołgam, co tam. Ale nie, podnosi mnie jednak, podnosi mnie jednak.
Jakby cię nie podniósł, to włas mógłby się przydać w tej sytuacji.
Dobra, sprzyczaj się gdzieś. Ale będzie tu kampił na bank. Nie masz tego życia na kredyt.
I też go usłyszę teraz
Mam.
Masz? Ej, to życie na kredyt, ja cię osłaniam i biegniemy do bramy, dawaj.
Kredyt na życie.
Dobra, dawaj. Za mną. Nie wiem, gdzie jest gościu. Dobra. Dawaj, biegniemy. Damy radę. Woohoo!
No łatwo.
Ucieczka w wielkim chwylu, w stylu.
Idę z hardem przez bramę.
Uff.
No to ładne było. Kurde, męczył nas jak...
No, długo męczył. Długo, długo męczył, ale ostatecznie udało się. I nawet zrobiłem jedno z, moim zdaniem, chyba z trudniejszych zadań. Jednak.
Jeśli na pewno grając z randomami to jest niemożliwe.
No, to prawda.
I tak oto kolejna księga zostaje ukończona. Dobra, zostały jeszcze tylko 3 nieukończone księgi. Co to dla mnie? Zużyj tyle skrzynek z narzędziami, 5. No dobra, wiecie co to znaczy.
Nie.
<laughs> Oj, tak, tak.
Oj tak.
Zauważyłem, że jak często zdarza mi się uciec na tych meczach. Ciekawe, co nie? Zazwyczaj tak dobrze nie idzie. Dobra, chodź Jessica, zrobimy jakiegoś gena. Pamiętaj, 9-9, o kurde, sprinta zużyłem, zapominałem, że go mam. To jest umiejętność.
Ja jestem w piwnicy jednego budynku.
No, cześć i czołem.
Czyli co, skrzyneczka na 9-9.
Jest clown. Ta, skrzyneczka na 9-9, potem mi gdzieś ją oddacie.
Dobra.
Kurwa.
Czy ty możesz?
A. Ruiny ma.
Dobra, ja go kończę.
Ma ruinę?
Tak.
No.
Dobra, ja już swoją skrzyneczkę zużyłem. Zrób mi na 9-9 i mi oddaj, dobra? Jessica, Delvex.
Gdzie jest? Może na silniku gdzie jesteś?
RM, RM.
No.
Dzięki. Nice. Dobra, ma ruinę jak coś, co nie?
No, tylko byłem blisko silnika i nie mogłem położyć.
Zajebistego skina ma.
<laughs> Słonik.
A, tak już ma słonia, to musi być jakimś koksem.
No i kurde, słonik miał.
Dzięki. Kurde, nie mogę wziąć skrzynki. O, teraz się udało. O kurde, gdzie ty wisisz, Wolf?
O.
A może jeszcze dwie osoby zdjąć z haka, to zdejmę go.
Dobra, a zwykle znowu użyłem sprinta, bo zapomniałem, że go mam. Standard.
Przeładowałem skrzynkę.
Ale jak dla mnie ten sprint jest tak trochę XD, no bo i tak normalnie biegasz po grze, bo za wolno. O, chyba mnie znalazł.
No bo chodzi o to, że właśnie normalnie wtedy się nie biega tak bardzo.
O chuj.
Tak. Jeśli użyjesz sprintu w odpowiednim momencie, to jeszcze unikniesz hita killera. Killer będzie spowolniony po hicie i wypierdzielasz na kilometr.
Kurde, dostałem. Ale długo się z nim ganiałem.
Co, ma rzeźnika?
Ta.
No może tego gena w końcu.
Ruinę trzeba znaleźć.
Fajnie by było ruinkę znaleźć. W sumie.
Wiesza mnie tam przy silniku.
A, to nieźle.
Dobra, skrzynka zużyta prawie.
Dobra, no 3 skrzynki już zużyłem, co nie?
Ja mam końcówkę.
Jeszcze dwie.
Ja mam...
No ja mam dla siebie końcówkę.
Dobra. Tak, jak będzie okazja, to ten. Dobra, spróbuję cię zdjąć z kaka.
Ja chcę zdjęcie, mam zadanie.
To zdejmij.
Ostatniej osoby mi brakuje, chyba że killer mnie znajdzie. Nie zauważył moje ślady. A jak spowolnienie?
To co, zdejmować?
Nie, killer mnie goni. Znaczy, tak, zdejmuj. <laughs> Ja nie zdejmę. W tym sensie. Jezus, jak ja biegłem.
Dobra, wyleczę cię.
Dobra.
No nie ma rzeźnika, ma jakiś addon do tego, że spowalnia leczenie.
Może tak być.
Do kiedy są jeszcze torty? Nie wiadomo. Teraz już prawie nie ma tortów. Czym bliżej końca eventa, tym torty wypadają coraz rzadziej. Przekonuję się na własnej skórze.
Jak mu uniknąłem koronkę.
Dobra, chodź, ale cichutko.
Dobra.
Ma nieumarłego.
No dobra, no pójdę, wiesz co, rób jakieś gena, pójdę po tego gorniego.
Ale tu jest jeden totem, to zniszczmy ten świecący.
A jest świecący?
Nie, to jest zwykły.
Jak ma Undying?
Dlatego no niszczysz ten, a tu może się pojawi obok.
Goni cię chyba.
Tak, tak, tak.
A przecież jak masz Undying, koleś widzi twoją aurę, jak siedzisz przy jego totemie.
Kurde.
O ty w mordę jeża. Zamiast totemy robić,
Masz.
Oj, pożeracz.
Wolf to ten. No i pożerać jeszcze, zajebiście.
Ja ci dam ten, skrzynkę.
Ja też mam skrzynkę, taką na dętkę.
To dawajcie, to tutaj ten.
Możesz użyć tej skrzynki na haku. To zużyjesz ją do końca.
Daj, szybciutko, dawaj.
Czekaj. Użyj na haku tylko, żeby zużyć.
Dobra, jeszcze szybka wymiana, to chociaż zadanie zrobię.
Idzie do was.
Dobra, zużyłem, jest zajebiście.
Ja biegnę zdjąć, żeby aktywować mu czwarty żeton. Znaczy, żeby uratować mu życie.
Jasne, jasne, wiemy. O chuj, nie ma tu niczego. Co bym chciał, żeby było. Dobra, no nie mogło się to nie udać.
Nie mam po co cię leczyć, jak ma tego. Ale ma Undying,
A no nie ma.
Nie leczcie się, bo i tak ma tego.
Ruinę i... Undying, Ruina.
Świecący totem.
To niszcz. Może akurat będziesz miał farta.
Ale Undying chyba mówisz, że będzie pierwszy.
Tak, tak, ale tam może się pojawi zaraz obok.
Jak się pojawi zaraz obok? Musisz znaleźć ten totem.
No ale w sensie, pojawi się chyba teraz nowy świecący, nie?
Nie.
Jak nie? Undying tak działa, że przynosi po prostu.
Nie, Undying jest świecącym się totemem.
No i Undying powoduje, że przynosi po prostu ten. Że do, tak jakby, że zawsze trzeba na początku zniszczyć Undying, żeby potem zniszczyć cokolwiek innego.
Nie, jak masz... Nie, jak koleś ma świecący się ten... Jak ma koleś ruinę, pożeracza i Undying, to ma trzy świecące totemy na start gry.
No tak, ale chodzi o to, że zawsze pierwszym totemem, jakim się świecącym niszczy, jest Undying.
A ten ciągle gada o jakimś zwykłym totemie, że się na zwykłym pojawi...
No bo jeśli się przenosi, to się przeniesie na pusty totem.
Nie, to się przenosi...
Nie lecz mnie, nie lecz mnie.
No ale...
A.
Ja nie wierzę po prostu.
No co? Jestem...
Dobra, nieważne.
Nie, bo Delwix gada, że kurde się pojawia. O, umieram. To ja dostaję Mori.
Ty dostajesz Mori.
Ta już Mori?
A, już Mori.
Kolejny zwykły totem, no ja nie wierzę. To super, czyli dwa totemy czyste znalezione, zostały same świecące. Czemu ten pożeracz nadziei jest taki nie do znalezienia?
Wow, ile punktów dostałem. Ja chociaż to zadanie zrobiłem.
Szósta ranga. Znaczy ósma ranga.
Dobra, co? Ja się nie wyleczę, wyleczę się.
Mam świecący totem, niszczę. Oby to był ten.
Niszcz, niszcz.
O!
O nie.
Oj.
Jeśli to będzie ruina, się pochlastam.
Ma barbę. Ostatni perk jaki ma to barba. No nie zostałem.
Puścił mnie.
No i to ruina była, no ja nie wierzę.
A ma barbę? O kurwa.
Mori.
No to po mnie zaraz, jeśli jest.
Ale jak używam Mori, to barba nic mu nie da.
A, faktycznie, bo on Mori używa. Dobra, już się przestraszyłem, już chciałem spierdzielać. A używa barbę Mori?
Ta.
Ta. Leczę się po to, żeby nie zostawiać śladu krwi oczywiście.
Nie, ten totem jest chyba niewidzialny.
Dla punktów.
Dla punktów.
Siema.
Siema. Co ty tu robisz?
Szukam totemów.
A, okej.
Łowca totemu.
Został już tylko ostatni. Najgorszy.
Ratata. No wiadomo, że Devil, ale Penetrum Mori to chodzi o to, że może zabić. To jest pojęcie ogólne.
Oby mnie nie zauważył.
Po prostu, tak to się nazywa. Jeśli killer może zabić, to znaczy, że ma już Penetrum Mori.
Nie zdziwię się, jeśli on tutaj gdzieś krąży wokół tych. Nie, on patrzy silniki. Gdzieś mi się wydaje, że po lewej stronie mapy będzie ten totem. Tylko pytanie gdzie.
No, lokalizację totemów trzeba określać po tym, gdzie już jakieś totemy zniszczyłeś.
A jak blisko mogą totemy względem siebie się pojawić?
Bardziej to względem miejsc na mapie. Jak ta mapa jest taka podłużna, to jeden w okolicy środka, po lewej lub po prawej stronie drogi i po dwa
Dobra, znalazł mnie po mnie.
na jedną stronę drogi, znaczy końcówkę drogi.
XD.
Zabijacie. No cóż.
A nawet nie widzę animacji, bo gdzieś przy tym. O, już widzę.
Dobra, może akurat klapa się gdzieś pojawi w magiczny sposób.
O, klapa. Nie, to nie klapa. Ja pierdzielę. Jak zwykle. O chuj, jak blisko, jak daleko. Ach. Jeszcze mnie zobaczył chyba. Albo i nie zobaczył jednak. O chuj, jednak mnie zobaczył. Ja pierdzielę, ale się dałem. Ajajaj, no nie fajnie, byczki, nie fajnie. No. No co, zabije mnie teraz. Zabije mnie. O nie, to by nie było za mądre?
O, ale ci na głowę skoczył.
No nic, tak musiało się to skończyć. Tak musiało się to, byczki, skończyć. Ale przynajmniej zrobiłem zadanie.
Ja też.
No, więc to jest tym wszystkim najważniejsze.
Ja muszę chyba zmienić to. Bo nie mogę oślepić.
No, to może nie bierz oślepiacza, jak nie czujesz się w tym wystarczająco dobrze, byczku. Taki luźna sugestia.
No, sobie zmienię.